Cześć! Zapraszamy na kolejny odcinek. Dzisiaj komentujemy nasze wylegiwanie się przy basenie, nasz masaż.
Cześć. No co prawda nie będzie nas jakoś dużo w tym odcinku, ponieważ no jak sami widzieliście, no w odcinku też nie było nas dużo i teraz też w naszym odcinku będzie nas mało, ponieważ będziemy mieli mało materiału do skomentowania.
No ale gdzie inni po prostu pracowali, mieli wycisk, to inni odpoczywali, czyli my.
Gdzie?
<laughs>
Dobrze. Także wydaje mi się, że ten odpoczynek nam się należał i pomógł, nie?
Pomógł nam właśnie zregenerować siły, wypocząć i poczuć takiego znowu ducha walki. Oglądając to, ja tak sobie pomyślałam, uff, z jednej strony dobrze, że nas to ominęło, bo nie wiem, jakbyśmy sobie poradzili, gdybyśmy my byli zamienieni, na przykład zamienieni, dobrze?
Rozdzielenie.
<laughs> Rozdzieleni, ale na przykład, bo też było tak, że wymienili rolami. W sensie ty napisałeś SMS-a.
A, dostaliśmy SMS-a, kto lepiej radzi sobie z zadaniami, a kto lepiej łapie stopa i szuka sobie noclegu. I my podejrzewaliśmy, tak, żeby zrobić tak jak bracia, żeby właśnie zrobić na wspak.
Mhm.
Czyli, że po prostu ich skłamać, bo wiedzieliśmy, jakby przeczuwaliśmy, że nas zamienią, natomiast byliśmy uczciwi, nie? I powiedzieliśmy prawdę, tak?
Nie, bo ja odpowiedziałam, że jestem prawdę, że jestem dobra w transporcie i w noclegu. Czyli by mnie zamienili, robiłby mi zadania, to ty byś też, no to w
Aha, robiłabyś zadania. No to ja bym nosił plecaki. No to w sumie spoko, ale...
sumie spoko.
A ty byś robiła zadania. Czyli ja bym musiał przed publicznością wystąpić? Nie, ty byś musiała wystąpić.
Nie, ja bym musiała, o nie, to nie, to nie, to ciężkie.
Hahaha, ciężkie zadanie, co?
Wolałabym podróżować jednak sama. Poza tym to byłoby fajne chyba przeżycie.
To po prostu był odcinek Grześka.
To jest hit, tak, to jest hit.
I Rafała. Rafał był po prostu, no, rozdwoił się. <laughs> Rafał było dwóch.
Rafał z małym muszczkiem, to też po prostu jest zajebiste.
Nie? Dobre to było.
Świetny pomysł na rysowanie swojego brata, to pewnie mu pomogło. Ej, miał nawet taką samą fryzurkę jak dzisiaj.
No.
O, kładzie się wieloryb. <laughs>
Taki wieloryb właśnie ładnie wyglądasz.
Ojej, ale opalona.
Ale fajnie tak wymasować nogi po tym całym wyścigu, nie?
Ja się tam śmiałem.
No, słuchajcie, masaż stóp to było coś obłędnego. To był taki relaks i to było tak miłe.
Tam był basen, także no, popływaliśmy sobie w basenie, odpoczęliśmy, wypiliśmy sobie piwko, zregenerowaliśmy się. No było nam to potrzebne.
Ale miałam strasznie obolałe plecy. Tutaj wygląda, jakby pani tak delikatnie to uciskała, ale no mnie bolało. Miałam tak po prostu obciążone po tym.
Dojść do finału.
Spięte wszystko.
O, i proszę bardzo, to jest kobieta i rozumowanie kobiet. Kochanie, możemy sobie tak robić nawzajem. Gosia, to znaczy ty mi. Wie, nawzajem to nie znaczy ty mi.
Idąc tą drabinkę, trochę się przestraszyłam, bo ja w ogóle, <laughs> słuchajcie, nie wiem, pewnie gdybym ją zobaczyła i miałby być coś, nie wiem, coś dla fanu, przeskocz sobie przez nią, to ja bym powiedziała, no na pewno, w życiu nie będę przez nią przeskakiwać. Ale że to był program, no to to zrobiłam. Chociaż trochę mi było wstyd, bo jak wylazłam po prostu na samą górę i widziałam, że dziewczyny tak po prostu hyc, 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 przeskakują tak sprawnie, a ja tak się zawiesiłam na tym i po prostu jeszcze to się tak trzęsło, tak się przestraszyłam, a oglądając to, sobie myślę, Jezu, jakie to jest proste, to jest po prostu drabinka.
Tutaj to pewnie będzie ciężko, jeżeli chodzi o mnie.
Gosia, byłaś dzieckiem, przechodziłaś przez takie drabinki, wspinałaś się na takie sznurki, a nagle po prostu, nie wiem, jesteś dorosła i się boisz przeskoczyć. To było tak banalnie proste.
Bo Gaja moim zdaniem z Patrycją sobie złą taktykę obrały, ponieważ one z samego początku tak ruszyły, po prostu te worki zaczęły brać i tak szybko zaczęły wykonywać to zadanie, że one po 10 minutach tak po prostu, że tak powiem, szybko spuchły.
Ciężko mi było się przecisnąć z moją przez tą wąską przestrzeń.
O, popatrz, tutaj Paweł mówi, że trzeba dziewczynom jakoś pomóc, nie?
Mówię,
Jak ja bym widział, że
I on tutaj, Paweł zaczął namawiać Rafała, żeby zrzucić jednocześnie, ponieważ żeby pomóc dziewczynom. Widział, jak wygląda Gaja, że się była spocona, ledwo dyszała, była praktycznie sina, to już dawno bym zrzucił po prostu ten balast z siebie, a nie czekał, aż ktoś zrzuci, żeby nie być pierwszym.
no było spoko, ale to... Ja w ogóle wkręciłam się trochę jeszcze w ten wysiłek.
Jakbyś ty tak wyglądała.
Ja to w ogóle naprawdę robiłam bardzo spokojnie, miałam w głowie cały czas mojego trenera, to nas przygotowało do Ameryki Express, który mi mówił, że oddech to podstawa, nie szybko, aha, nie szybko po prostu, tylko na spokojnie swoim tempem.
No. Nie ruszaj mi się, bo się trzęsie tam, wiesz? Nie ruszaj stołu, <laughs> bo się trzęsie, ja widzę, zauważyłem.
Aha, dobrze, dobrze. I tak właśnie miałam to w myśli, dlatego spoko. Jedynie to no, było gorąco, ale ja tak jakoś tam nie biegłam strasznie szybko. Ja mam dużą pupę i ciężko mi było po prostu przez te niektóre szczelinki się no, przedostać.
No. Ja widziałem, że tutaj Patrycja, znaczy widziałem, wy widzieliście i tak faktycznie było. Ona już się tak później na mnie uwzięła, że za każdym razem tylko mi te wory dawała. Ja już mówię, Patrycja, chociaż raz daj temu Pawłowi, błagam cię, no proszę cię. Ona mówi, nie, bo widzę Rafała. No bo to było tak, ty dawałaś tak uczciwie, dawałaś Rafałowi i Pawłowi.
Mhm.
Gaja dawała mi i Rafałowi. A Patrycja dawała praktycznie tylko mi. <laughs> Ale jak widzę teraz, jak zatrzymałem, to Paweł też tu nie daje rady. I mi się wydaje, że to było coś, to już Paweł weteran, siły mało. <laughs> Zaczął namawiać Rafała, żeby zrzucił.
A, <laughs> ten jeszcze.
<laughs> Przysiadł.
Siap.
I to słuchajcie, to nie jest walczenie do końca, po trupach do celu.
Więc wygrał amulet, serdecznie mu gratulujemy.
Nie! Tutaj my po prostu gramy, bawimy się, walczymy, tak jak grasz w piłkę, grasz piłkę do końca, chcesz strzelić gola.
Byłeś zajebisty, k***a, niecałuj mnie. Paweł, to mogło być tak, że chłopaki już nie dali rady <laughs> i dziewczyny.
To jest na takiej zasadzie.
Była ich decyzja, no.
My nikomu tutaj nie wiem,
Proszę bardzo. Amulet jest wasz. Rafał rzucił pierwszy, co oznacza, że waszym partnerom będzie w wyścigu łatwiej, a waszym trudniej.
jakby to powiedzieć, nikomu nie podkładamy żadnych świń w tym
No
Wasi będą musieli
programie.
nie, no było to uczciwe, no każdy mógł sobie stać, ja swoich worów po cichu nie zrzucałem, nie dorzucałem więcej Pawłowi ani Rafałowi, więc wydaje mi się, że to było bardzo w porządku.
zmienić transport tylko raz.
Mogę się mylić, możecie mieć inne zdanie, ja mam takie i jego nie zmienię.
I koniec, kropka. <laughs>
<laughs> Tak.
Dziękujemy Wam bardzo i oczywiście już zaraz, za momencik, zapraszamy na kolejny odcinek Ameryki Express. To jest szok, że to już jest 12 odcinek i te 12 tygodni po prostu zleciało tak szybko, a większość po prostu w tej kwarantannie musieliśmy to komentować i oglądać też osobno w swoich domach.
Walka o finał.
Mam nadzieję, że ten odcinek też Wam się spodoba, który będzie zaraz. Było bardzo, bardzo dużo emocji, także wzruszeń, pięknych bardzo momentów i mam nadzieję, że nas będzie <laughs> więcej, a nie tak jak ostatnio. No i co?
No ja tutaj o tym czasie powiedziałeś kwarantanny, że każdy musiał u siebie, bo my tak ogólnie jak wróciliśmy stamtąd, to wszyscy planowaliśmy, że będziemy się spotykać raz u Rafała, raz u nas, raz u Żanety, u Patrycji.
Tak.
Zbliża się 12 odcinek, to zawsze oglądamy razem, wysyłamy sobie zdjęcia, jak to ogląda, po prostu no super, spędzamy ten czas jakoś tak u siebie w domach, ale jednak razem. I mam nadzieję, że to szybko się jak najszybciej skończy i będziemy mogli się spotkać.
I chciałabym od razu pozdrowić wszystkich tych, którzy nam wiernie kibicują. Dziękujemy za te miłe komentarze i te pozytywne, za fajne wiadomości, za takie wsparcie właśnie. Dzięki.
A ja natomiast chciałbym pozdrowić wszystkich tych, którzy nam nie kibicują i piszą te ohydne komentarze, bo to wy też nam dajecie siłę. Także dzięki wielkie, że jesteście, bo to jednak musi być coś, że jednak musimy do was jednak tak fajnie uderzyć, że poświęcacie ten czas, żeby usiąść, napisać ten komentarz, <laughs> więc dzięki, że jesteście.
I naprawdę się tym nie przejmujemy. Kompletnie.
I czasami jest to fajnie śmieszne, że Gosia patrzy w pierwszym odcinku i nagle przez każdy kolejny jest nazywana płaczką.
<laughs> Skupiamy się.
Więc to jest fajne.
Tak. W jednym odcinku tylko płakałam na kajaku, a wszyscy piszą dalej, że jestem płaczką.
<clears throat> Zero uzasadnienia. Fajni jesteście. Moja babcia mawiała, jeszcze się taki nie znalazł, co by dogodził wszystkim naraz.
Benz.